Witam bardzo serdecznie Was, drodzy rolnicy, drogie siostry i bracia w Chrystusie Panu, drodzy uczestnicy tej mszy świętej dziękczynnej, podczas której gromadzimy się w duchu dziękczynienia Panu Bogu za te plony, które już w większości zostały zebrane. Gromadzimy się, aby tutaj dziękować za to dobro, które dokonało się, które otrzymaliśmy, o które tak troszczymy się, a szczególnie wy, drodzy rolnicy, którzy czuwacie nad tym, aby nigdy nie zabrakło pożywienia, nie zabrakło chleba. Chleba, który dla nas jest nie tylko pokarmem, ale jest przede wszystkim świętością, bo to chleb jest tym, który nas również jednoczy.
Plon niesiemy, niesiemy plon gospodarza, gospodarza dom, żeby dobrze plonowało, po sto korcy z kopy dało. Otwierajcie szeroko wrota, otwierajcie szeroko wrota, bo już skończona, bo już skończona w polu robota. Plon niesiemy, niesiemy plon gospodarza, gospodarza dom, żeby dobrze plonowało, po sto korcy z kupy dało. Otwierajcie wszystkie wierzeje, otwierajcie wszystkie wierzeje, bo już pszenica, bo już pszenica w polu nie wieje.
W naszym kraju chleb to szczególny symbol urodzaju i dostatku, szacunku i oddania. To nieodłączny element polskiej gościnności i dzielenia się z drugim człowiekiem. Chleb z tegorocznych plonów przekażą na ręce gospodarza starostowie Dożynek, pani Elwira Greś oraz pan Mariusz Kuracki.
Pani Wójt, z dumą i szacunkiem przekazujemy dziś chleb, symbol pracy rolnika, tradycji i dostatku. Wypieczony z tegorocznych zbożów, zboża naszej ziemi, tej, która do pokoleń od pokoleń karmi i uczy pokory. To dar serca i rąk mieszkańców naszej gminy, ludzi przywiązanych do ziemi, kultury i wspólnoty.
Niech ten chleb, jak dom z herbu naszej gminy, będzie znakiem siły, trwałości i wspólnego dobra. Przynosimy go nie tylko jako owoc żniw, ale jako wyraz wdzięczności Bogu za plony, ludziom za trud. Niech będzie błogosławieństwem dla wszystkich domów, stołów i rodzin Dębowej Kłody.
Prosimy, pani wójt, przyjmij ten bochen i dziel nimi mądrze i sprawiedliwie, tak aby w całej naszej gminie panował pokój, zgoda i dostatek i aby nikomu nie zabrakło chleba.
Drodzy gospodarze, przyjmujemy ten przepiękny bochen chleba. Jest przeuroczy, upieczony z tegorocznych zbóż naszych rolników. Jest symbolem ich ciężkiej pracy i dziękujemy z całego serca. Za chwilę przekażemy z powrotem starostom, żeby podzielili ten chleb równiutko, sprawiedliwie i rozdali wśród państwa. I życzymy jednego naszym mieszkańcom i wszystkim mieszkańcom naszej ojczyzny, żeby tego chleba nigdy nikomu nie zabrakło. Dziękujemy z całego serca.
Żeby dobrze plonowało, po sto korcy skopy dało. Plon niesiemy, niesiemy plon gospodarza, gospodarza dom. Żeby dobrze plonowało, po sto korcy skopy dało. Otwierajcie szeroko wrota, otwierajcie szeroko wrota, bo już skończona, bo już skończona w polu robota. Plon niesiemy, niesiemy plon gospodarza, gospodarza dom, żeby dobrze plonowało, po sto korcy znów wydało. Otwierajcie wszystkie wierzeje, otwierajcie wszystkie wierzeje, bo już pszenica, bo już pszenica w polu nie wieje.